E, siemanko, tutaj lagrup i dzisiaj jestem na serwerze s g kropka t j craft kropka p l. E, tak, y, to jest czwarty odcinek z Minecraft Survival Games, gram na arenie piątej i akurat mi sprint znowu nie chciał iść. S-, lol, ale ścinki! Wy? Widzieliście jakie ścinki? Dobra. Ten serwer jest taki, jakby by wam to powiedzieć, taki bardziej oryginalny niż PandaCraft, ponieważ na tym serwerze... Fuck, nie ma miecza. E, ponieważ na tym serwerze, no, jest bardziej tak, rea-, tak nierealistyczny, chciałem powiedzieć, tylko tak bardziej, e, jak na przykład grał Vertez czy tam Blow, to jest takie bardziej jak Blow czy Vertez grali, no, to jest coś takiego bardziej, no. To idziemy po skrzyneczkę, tylko zeżrę schaba. Nie ma tu nikogo, bo raz mi się gościu na shifcie zaczaił, ja tak, a nikogo nie ma, tu mnie nagle coś bije. Co? Fuck, nie! Kto tu był? Co za dupek tu był? No. Tam ktoś jest. Fuck, on ma miecz! Uciekamy sobie daleko od niego. Widział mnie? Nie. No bo co, co by zrobił z takimi moimi butami? A nie, po co ja to niszczę? Dobra, ktoś się zabił. Szkoda, że nie mam miecza. Muszę uważać, bo świat dla tych, co nie mają miecza, jest o wiele groźniejszy. What? Ja już myślałem, że spadam. Przynajmniej żarcia mi nie zabraknie. No, chociaż gdybym tam wylosował taką chociaż drewnianą siekierkę, no to by było dobrze. Tylko szkoda, że nie mogę trafić jeszcze tego muchomorka. Bo bym miał drugą zupkę grzybową. Bo już mam dziesięć tych zwykłych. No dobra, nieważne. Trzeba... No, wiecie co trzeba... Znaleźć skrzynkę. No tak. Fuck, ja żyję. Ja już tak się wystraszyłem, co ja robię. Muchomorki! Po co zboczyłem ze szlaku?
Jest. Ile będę mieć zupek grzybowych? Na ile mnie na razie stać? Na razie mnie stać na pięć. Teraz będzie szósta. Siódma. Na siedem zupek grzybowych mnie stać. Czyli mam już osiem. Bo jeszcze plus ta, co mam, jeszcze ta, którą będę mieć. Te, które będę mieć. What? Myślałem, że ktoś mnie bije. Idziemy po skrzyneczkę. Nie pusta, jest łuk. I mam kolejną zupkę grzybową. Ale nie mam strzał, ale mogę ich straszyć, że niby, że mam strzały, ale co to mi da? Dlaczego miecza mi nie mogą dać, tylko łuk? Chociażbym chciał siekierkę, siekierka chociażby mi się przydała. Kopiemy się, kopiemy się. I muchomorki widzę. Jest, mam muchomorka. Na ile? Na dziesięć zupek grzybowych mnie stać. A może do tej, a nie, to ja przy, właśnie przy tej byłem. O, tego nigdy nie widziałem, tam nigdy nie byłem. Może pójdzie, pójdziemy tam. Ktoś ma udowego, to chociaż farciarz. Ale pechowiec ten, który dead. Miseczka. <laughs> I grzybek drugi jest. Jest, spadłem. Tak, nie ten, było coś takiego, że ja tak na tej mapce gram. Kuźwa, zabił mnie gościu. Tak od razu, bo ja się na, nie, na takiego gościa rzuciłem przy spawnie. Bo miał ironowy, ja miałem kamienny i mnie zabił. Później miałem siekierkę, całkiem nieźle szło. Biegnę po skrzynkę, a tam jakiś z ironowym znowu mnie zabił. Od razu po rozpoczęciu. Takie wkurzające. Ale lag. Statek już pewnie ten opróżniony, a to nie opróżnione. Ha, jeszcze jedna sztabka złota. Hmm. Może tu nikt nie opróżnił na najwyższym szczycie mapy. No bo tu jest najwyższy szczyt mapy, z tego co kojarzę.
What? Nie, ja nie chcę spadać. Ja chcę iść wyżej. A ja później pójdę na wulkan. O, jeszcze tu jest ta chatka fajna. To tu są dwie nawet skrzynki. Bo tu jest ta miła chatka. Chyba że tu nie ma tego szczytu, bo ja już... Bo ta mapka jest spoko, łapię się w niej, tylko czasami takie mam ten. Jest. Jest nie pusta, pełna była. Oj, cztery skrzyneczki dostałem. Yy, miseczki. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ha, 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 ale szybko. Ale fajnie, mam zupę grzybowe. Pod ręką wolę je mieć. Te zupki. Ile mam zupek? Dużo, ha, ha, ha. Dobra, nikt, jak tu nikt nie opróżnił, to tu pewnie też nikt nie opróżnił. Fuck, a tu ktoś opróżnił. Jakie dziwaki. Tam, tam nie opróżnią, a tu opróżnią. Dzi-, dziwni są ci ludzie. Lol. O, ja nie mogę. Dobrze, że to, że spadłem na drzewo. Nic się nie otwiera. Miałem iść na wulkan. Czemu nie poszłem? Gdzie ten wulkan teraz? Lol, wulkan zgubiłem. Nie, miałem iść na wulkan. Tu jest statek, to pewnie w drugą stronę. O, tu coś jest. Aha, takie czary. A, już kapuję to. Muszę tu itema wrzucić. No itema wrzucam. Lol. To... Lol, nie wiem, co mam tu wrzucić. Dobra, nie uda mi się. O, jest wulkan. What? Nie! Fuck!
Sojusz, sojusz, sojusz. Sojusz, sojusz. Ja chcę sojusz. Fuck, uciekam. To go wtedy do lawy wepchnę. Nie, bo tu jest woda. Niech mi się lepiej H P regeneruje. Lol. Ale lag. On nie ma miecza, to jest dobrze. Fuck, on ma miecz! On ma ironowy nawet. Jest! Ja żyję. Nie może mnie ani razu dotknąć. Nie może mnie dotknąć, bo ja wtedy dednę. Okej. Nie zwracać na niego uwagi. On mnie goni? Jest tam cały czas. Goni mnie. Aha, już wiem, gdzie spierdzielić. Tylko o ile mnie nie zabije. On mnie goni? Niech to goni mnie. Teraz bym musiał speedem tam uciec. Okej, speedem to bym musiał takim zrobić. Speedem. Uderzy mnie. Co najmniej raz mnie uderzy. Speed, speed! Już wiem, gdzie biec. Tu to każdy ma szansę. Chyba że on mnie z miecza zabije. Szybciej, zanim go zdążę zepchnąć. Spadaj! A, jest! Wygrałem, wygrałem! Ale akcja była! Widzieliście? Jest! Nie miałem miecza, a wygrałem. To idziemy na dwudziestkę jedynkę. Piszemy S G W T. To bardzo fajna mapa jest. Lol. Kiedy to się zacznie? Kiedy to się zacznie? Zaczyna się. To jest jedna z moich ulubionych map. Jeszcze lubię tą, co była na trzecim odcinku. No, ale mało osób. Szkoda, że tak mało osób. Bo naprawdę fajna mapa. Biegnę na tą, centralnie na, przede mną. Jest, mam dwie sztabki. Dobra, to co najpotrzebniejsze. Ja chcę miecz. Fuck, fuck, fuck. Strzały mogłem zebrać. Fuck. Kurde. Jest, mam. Jest, mam patyk. Strzały jeszcze zbiorę.
Dobra, nieważne, tamci uciekli już, jeden D, dwóch graczy zostało, ja i jakiś ziomek. Ale ja to jeszcze tak pochodzę, żeby wam mniej więcej pokazać, gdzie są skrzynki. No, dobra. Tutaj są dwa craftingi, tu są dwie skrzynki. Dwa skrzy-, dwu, nie wiem, jak to się wymawia. Dwoje skrzynek? Nie, nie wiem. Okej. Jest złote, jest spoczko. To może podwójne skrzynki, no. To tak to powiem. Tak, ja tu, no naprawdę to ja bym już mógł to go zabić, ale ja wam jeszcze tutaj połażę i wam pokażę, gdzie są skrzynki. No. Bo mało osób naprawdę się zgłosiło na tą mapę, a już był start, a ta mapa jest naprawdę godna polecenia. O, i tutaj trzeba wskoczyć. Tu się przeżyje, tylko będzie się miało mało życia. Dobra, już zjem rybę. Ktoś tu był? Ktoś tu był? A spoko, drzwi są otwarte, to jest spoczko. Jest. Dobrze idzie. Dwa diaksy i piksa. Aha, już myślę. Po co ja tego patyksa, patiksa zużywałem? Mam dwa diaksy. I tutaj to wam się nie otworzy, tylko dźwignią trzeba pocią-, poci-, pociągnąć. A tu był, miałem takiego buga, że akurat drzwi były otwarte i nie musiałem ciągnąć drugi raz. Ale fuck, dlaczego nie mam patyka? Dlaczego nie mam patyka? Dobra, grało, grały trzy osoby, ale właśnie... Szkoda, że tak mało naprawdę. No, o, tu jest skrzynka, ale już na pewno opróżniona. A ta mapka jest godna, godna, z-, żeby, żebyście na niej zagrali. Naprawdę się opłaca, żebyście na niej zagrali. Bardzo fajna. Na przykład dużo razy się tu da wygrać. Dużo. Na przykład nawet jak nie macie miecza, to i tak chce wygrać. Staniecie i gościu będzie musiał skakać, nie, wy go zepchniecie, zanim doskoczy, wiecie. Patix? Nie ma Patixa. Jeszcze złote buty. Dajcie złote buty, dajcie złote buty. Albo łuk, albo łuk, albo łuk.
Dobra, to na dwa, jeden, s, s, niech to, nie wiem jak to napisać. dwadzieścia. S G T witamy na S G dwadzieścia jeden. Spoko. Spoko. Dobra. No Ewelina kropka P L, chodź no tu. A tam jest! Tam jest! A spadła! Spadła! Przeżyła? Aha, do wody ona spadła. A fajnie, wygrałem. To może jeszcze raz jakąś mapkę. To jeszcze raz dwudziestkę jedynkę, czy nie wiem. A to może już zakończymy ten odcinek. To kończę tak, ten odcinek takim zwy-, takimi dwoma zwycięstwami. No, cóż mogę jeszcze dodać? No, w sumie po pierwszy, pierwsza wygrana to była nie, nie była aż taka łatwa. Bez miecza, bez niczego, ale z, z, to tyle o Survival Games i jeszcze taka jedna ważna informacja, e, że za niedługo pojawi się taka seria Minecraftowa Szkoła Przetrwania. Tak, myślę, że będziecie oglądać, chociaż nie od razu się pojawi, tylko po prostu za jakiś czas. No, ale myślę, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, e, nie zapomnij zostawić łapki w górę albo suba. E, no, no to do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.